Mój kumpel z ogonem w górę, Siemano Stefano. I co? Przybiegłeś już na żarcie. Co ty dzisiaj tak wróżysz tym ogonkiem? Ale jaki ty jesteś żwawy, żeśki. Czyżby ten wypad dzisiaj też miał być taki rześciutki? Rześciutki, kura, nowe słowo w polskim języku. Rześciutki. <laughs> chodź tu, chodź. Szybko, chodź tu. No chodź, chodź kochany mój. Chodź, chodź, chodź. Już ci dajemy. Widzę, co się dzieje. Masakra. Ja pierdzielę. Zobaczcie, co się dzieje. Jak to wszystko poprze... pozalewało. U nas jest Armagedon. U nas jest totalny Armagedon. Siemandero, czarne kciuki. Witajcie wszyscy serdecznie na kanale Adi Weicherovo. Ja pierdzielę. My ruszamy w teren. Ale chcę wam pokazać, jak wygląda. Bo są alerty cały czas wejcherowo jest tak podtapiane, tak zalewane. No, masakra, jak to wylało. Tragedation. Nie wiem, będziemy wracać. Może pojedziemy, zobaczyć, jak tam wygląda. Nie, tam jest zalane i tak na maksa. Bo ja widziałem informację, że strażacy się szykowali na zapory, na jakieś pontony. Ale najpierw wykopki, lecimy w teren. Siemandero, czarne kciuki. No, jesteśmy w lesie. Jesteśmy w lesie, ale kurde, tu jest w lesie i jest na zima. A do tego tak pizga, że masakiera. No jest kurde śnieg Mam nadzieję że to nie będzie tu nic zamarznięte Bo jak to będzie zamarznięte to będzie katastrofation Ale czego się nie robi dla pasji Lecimy <ślesy> Czacha zadymiona. Czacha zadymiona, kurda. a jak jest zadymiona a ja, czacha, to, to jest będzie Artur co? GT. I będą grube fanty. No chyba, kurde, to nie idzie kurde, bo, to tak, co, a, bo to tak pizga, kurde. że masakra, nie? Dobra, rozstawiamy się, jeszcze raz dymne tą czachę. Dymaj, dymaj, Adi, dymaj, ja nie ma, ktoś dymać musi, nie? Tam całować nie może. Dobra, lecił. I to jak? I to jak? Dzisiaj akcja na dwa Deusy. Artur Deusa wziął, mówię, nie będę gorszy, biorę również Deusa. Bo Deus to jest Deus! Deus to jest Deus. Deus to jest kosiara, to jest Ferrari i tam nie ma lepszego sprzętu. Coś tam, coś tam no, jest, nie? Stary na pewno jest, nie była spłatka i taka giętka, nie? No. Jakieś małe sreberko. Jakieś malutkie, ale tak wygląda jak sreberko. Może i nie sreberko, no ale coś jest, jakaś pierwsza moneta. No i dobrze. Obstukane, obstukane, ale myślę, że to kawał jakiegoś kurde, takiego dosyć potężnego odłamka. No, o Jezus, takim czymś zarobić w Trigel to katastrofa. Kurde. Albo no depozyt. depozyty Kurde ty no. Znowu to wygląda hełm Depozyt Martina Schmidta, Ty Hełm narciarski do skoków do turnieju czterech skoczni Co? Hełm Miasto hełm Miasto zakochanych Wygląda nie w ogóle Kurde Normalnie góry, Bawaria. Pozdrawiamy wszystkich Bawarczyków, nie? To tam na bawarię Sławciu Kwiecień, nie? Adam Detektorysta. Adam Detektorysta, Sławek, Sławek Explore Passion też. też? No, całą grupę pozytywnych detektorystów DE pozdrawiamy. Czy fant przypominający młodość. <suszy> <suszy> Haczyk od Procy. <suszy> Kto strzelał? Kurde, fajne, nie? Szansa jest. <laughs> Szansa jest. A może by tak? Znaleźć klucz do tego okucia. I wykopać w końcu tą skrzynię skarbów, co? Pora, słyszycie to? <laughs> słyszycie to? Jak to daje. Ja pierdziele, to jest strach chodzić w tych drzewach, no. Strach chodzić, bo cały czas jest taka mocna pizdziawa. Zobaczcie jak to wszystko hula. To są ogromne drzewa, a one się wyginają, kurde, jak łany zboża. Adrian, jak ty żeś teraz poetycko to powiedział. No ale nic, nie. <ścoughs> Sami widzicie na razie jest totalny lipton. Most donikąd generalnie. Ja pierdzielę. Patrzcie jak rzeka wylała tak będziemy chyba po te wszystkie tutaj pokazywać, bo to jest aż coś niesamowitego. No, nie ma przejścia w ogóle. Koniec trasy. Koniec trasy, rzeka wylała, ale to jest masakra, ja pierdziele. I to generalnie żadnego śniegu nie było, nic, nie? Jak to wygląda? No. Nastąpiła tradycyjna zmiana miejscowy, ty, ale jak to tak dalej będzie zalewać, to my będziemy poszukiwania w wodzie w końcu robić, kora. Chociaż ja tego nie lubię i jestem totalnie anty na te poszukiwania w wodzie. Ale co tu zrobić ty, jak nam zaleje wszystko, nie? To będzie Lipton, kurde, nie no, tu już fajnie jest. To już wygląda dobrze, jest petardziunia. Pisza spokój, a co ty chciałeś kurka Marcin do nas dotarł, czarny kciuk <gry> Dobra, idziemy tutaj, idziemy poszukać skrzydełek orzełka Może jeszcze wyskoczą nie Jak znajdę to się dokompletujesz No to dokompletujesz, trzymam cię za słowo nie Dobra, lecimy Ciemno, mam nadzieję że nie będzie ciemno Będzie dobrze widać, Jan Guziolek Jakiś guziolek mam Guziolek, panie. O kurde. Pruski urzędniczy. Pruski urzędniczy. Kora, gdzie ty mi skaczesz, człowieku? Pruski urzędniczy. Ale ładny. Ale piękny. Jest orzeł, jest korona. O, he he. Dawaj. Kora, patrz, jaki fajny. Fajniutki, co? A, ale te co? Ładne one fajne, są, nie? W ogóle no te to już są fajne, a trochę był nawet tak na głęboko. No i zobaczcie, zmiana miejscowy. Kurde. i już jest petardzionia, kurde. I już, i zaraz się koratolek banan włącza i już jest fajnie, ale ładnie, jak on schnie, pięknie. Ale jak on schnie, kurde. Ale fajnie wysycha. Tak, tu przecież jest korona i orzeł w środku. Pruski urzędniczy guziolek, ale petarda. Dosyć. Ładny. O, dosyć ładny sygnał. I co my mamy na żywo? I co my mamy na żywo? Kurę, co to jest? A to będzie jedynka między wojnie. A, jedyneczka międzywojnie, wojnie. <laughs> Ostatnio też miałem jedynkę. Ale petarda. Tak jest, to jest jedyneczka. Jeden grosz polski międzywojnie, Ale petarda. Ol. Taka uszeczka, Taka useczka I zobaczcie kochani Wchodzisz na miejsce gdzie kopałeś, gdzie coś tam i dalej ciągle wychodzi, nie ma miejsc przeszukanych, a fajnie, że jeszcze można z kumplami przyjechać Pochodzić, poszukać po tym całym terenie. Jutro wigilia. To trzeba nachłonąć tego świeżego powietrza, tych endorfinek, żeby być gotowy na bigosy, na sałatki, na te inne rzeczy. Nie zrobić sobie pusty żołądek. Lepiej to wychodzić, spalić kalorie, a potem naładować magazynek. Lecę dalej. Co Trafię ty monetę, masz? Mam monetę, którą bardzo chętnie, jak przyjeżdżam, wykupuję. Co ty świrujesz? No czemu? mówię. Pierdzielisz. mam. Ojasz. No mam. Weź nie świruj. No mam. No. Ale tu jest No, Sztuciec. Sztuciec. Mam. Ożeż panie. Kurde, molek. No faktycznie. nie że zawsze chętnie po to tu Ja pierdolę. To fuksiażu. To co? Żuwolek, nie? Ale ładnie, no to nie. się cieszę, że trafiłeś no korę. Można? Można. Można wrócić do domu, no, do swojego rodzinnego No Wespojzem tak Amreda nie? i trafić co? No tej monety niestety nie trafić. Nigdy A to tylko co? Tutaj, no właśnie, to już zobaczycie na kanale Artura GT. Serdecznie zapraszam do Artura na kanał. Ja mam monetę. Ja monetkę. Ale co ja tu mam? Kurę raz to słońce wychodzi, raz ciemno się robi. Dwa fenigi, ty, szajdemunce. Dwa fenole, szajdemunce. Ale piękne. Ale ładne. Kurde, jaka moneta piękna. Szajdemunce, dwa fenolki. Jest korona, jest herb. Ale to tak i tak nie widać. Ciemno się robi. Ja wam wrzucę wrzucę tu z boku zaraz jak to wygląda ale piękne taki może ogryzek, ale nie, już jest ładnie, już sknie. dobra, wrzucam wam fotkę co tam? co? o peryl no i peryle też się zdarzają, a co tam kurę o no dobrze. Może Antoniówkę trafisz. <laughs> żeby Antoniego pozdrowić Pietkiewicza. Ja mogę pozdrowić od razu, bez monetki. Artur, gdzie ty jesteś? A, a no dobra. Jest kolejna monetka. Jest kolejny moniak. Jest kolejny moniak. O kurde, złoto Weimaru. <laughs> złoto Weimaru. Złoto Weimaru. Kurde. Ale co to jest? Ja pierdzielę, a ślepy człowiek, ale ona jest zajechana. Czekajcie chwilę, albo nie no, po co macie czekać generalnie, już wam tu wrzucam obok, ja sobie ją doczyszczę i tu macie obok zdjęcie tej monetki. Petarda, kurde, jest kolejna moneta, no, naprawdę jak to cieszy, nie, bo... bo... To się niby chodzi, to się niby mówi. Chodzimy, chodzimy, żeby było ten, ale jak już trafiamy, to wiecie, no to tolek banan jest u każdego. No nie ma takiej osoby, żeby chociaż nie znalazł PRL-a, żeby nie było tego tolka banana, nie? Także ja mam kolejną monetę. Kolejny moniaczek. Jest monetka i najśmieszniejszy, fajnie wyszła, odbitka. Jest monetka, jest odbitka. Kurde wojny. <laughs> Artur, dwa grosze. Dwa grosze między wojny. ale petarda, kurde, molek ale śliczna. A jejko, no to jest kurde, super wypad, super wypad. To jest tak jakby. A jak to ładnie schnie, jakby gwiazdor już przyszedł pod koin. Co? Co masz? No. Zobacz, to już mam drugie międzywojnie dzisiaj. Drugie międzywojnie. Kochani, jak wyśledzicie kanał, to wiecie, że międzywojnia i monety gdańskie to są najbardziej moje ukochane ulubione monety. Ta reszta to wiadomo fenole bez fenola nie wracam. Musi być bez fenola, nie wracam, bo, <laughs> no, bo taka już tradycja, nie? Ale no, monety z polskiego międzywojnia to są tak piękne, tak ten orzeł jest przepiękny, ja się tak cieszę, jak je trafiam. A jak monety gdańskie, no to w ogóle dla mnie to jest yy, wykopkowy orgazm. No nie boję się tego powiedzieć. Nie wiem, dzisiaj nie mam. Mój, mój serdeczny kolega... Zobaczycie u niego, no. Ja tylko się cieszę jego szczęściem, nie? No fajnie, naprawdę fajnie ten wypad dzisiaj taki przedwigilijny, super zarąbiście wychodzi. Żeby nie było, że to tylko Niemcy, Prusacy, Polska, Japonia. Style <stylistyle> sztel Japonia Proszę bardzo Nawet japońskie fanty się u nas trafiają no. Pazur godzilli Albo mecha godzilli No bo to jest metalowe Czyli pazur mecha godzilli Teraz dziury Taka głęboka Patrzcie jak kalandara I co? Chyba zegarek Chyba jakieś wieczko od zegarka no niczego to innego. Kurde, są napisy. Ale, Artur. Ale mam coś ładnego. Mam kopertę od zegarka, ale się Ten. Sygnowana. Ale pięknie. O, ale ślicznie to wychodzi. Ja pierdzielę. Ale tu pięknie. Ja Wam zaraz tutaj obok zdjęcie wrzucę. Ale jaki czat. To jest chyba dzisiaj fan dnia, o, ale petarda. Ale co tu pisze, to co jest napisane, to ja naprawdę nie widzę. Wy to widzicie, ale to jest kurde mistrzostwo. Wyższaj, najwyższa Izba Kontroli idzie, Ja. <todgłosy> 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 ja? Wiedzą? Jak on jest ubrany Rych, on ma taki ancuk założony, ty kurę, to już świątecznie idziesz, ja widzę korę No ja, pokażę wyskakiwać z fantów, jo? Ja. Siema. Oj co ci się stało? ma siema Filipo, siema. Co tobie się stanęło? Nie wiem, nie mogę ręką wrzuć. To niedobrze. To się rozjebało. Artur, Co? gdzie ty jesteś? Co? Ty. Co? Grochu mi szczęście przyniósł No kurde molek 100% 100% ja wiem, że to jest. Ja pierdole, srebro Co? Masz coś? Ja pierdolę Silver! Ha! Jeden Silver grossen! Tarararara. Ta Merry Christmas and a Happy New Year! <laughs> ja pierdzielę ty! Ale silberek! <laughs> silver grosza! Ja pierdzielę! Ale ładny! Ale ładny! Jaką wyszedł, ale piękny. Jeden silver groszem 1872. Ale petarda. Arturo Revelation. Normalnie. Revelation. Merry Christmas, Happy New Year! I w ogóle in Coco Jumbo i do przodu. Ja pierdzielę. Jest plombunia. I na bank to jest z orzełkiem. I na bank plomba z orzełkiem. Chociaż mogę się mylić w tym momencie. Nie, to nie jest tym razem z orzełkiem. No ale jest jakaś plomba, kurde, też fajnie. Chyba i będzie między wojny. Kurde, z samego drzewienka. Kurde, ciemno się, lampka nawet zapaliła. Jak A ciemno się robi. Gdzie nie. jest? Co? Malutka jest. Co? Patrz, pokaż. Wiesz co to jest? jest? Dwa grosze? Nie. A co to jest? Adolfowa jedynka. Tak zwana kaszubska morotynka. Kop kurde. Żubel, Tyle człowiek ja musiał pierdze. przyjechać, żeby Adolfa wykopać. Kurde. Ale i tak cieszy, bo... Najgorzej, że to jest revelation, chłopie. to wygląda jak rewelacja. Takie wypady. Czeka, też I grzyby. I jeszcze grzyby 23 grudnia. ja co na grzybach robię też. Co? Też na grzybach ja. robisz. Ty, a, no kurde. Ty, ale grzybki będą. Źle? No kurde. Baja nie? No ja. A co ty masz za ten? A skąd ty? A nie mówiłeś mi nic. A nie mówiłem ci tego? Nie. No to było w tamtym, w tamtym pierwszym lasku trafiony. No, ale to nie jest jakaś bazarowa, to nie jest nic tam starego, czy coś do takiego na wierzchu leżało. No ale i tak fajny, nie? No kurde, no. rewelacja, nie no, taki wypad. Nie wiem czy to nie jest srebro, czy co to jest, ale to już może wy ustalicie. Ja niestety tego nie znalazłem nigdzie w internatach, co to może być. No ale co, guzik jest, złoto Weimaru jest, dwa międzywojnia są, Szajdemunce. Jedyneczka Silver Grosz, ja pierdziele, Czego chcieć więcej? Przecież to jest wypad totalna petarda, nie? <grytania> Takich wypadów życzę Wam yy, wszystkim, no. Jeszcze co, zaczyna teraz zacznie sypać, to? No. Ja pierdziele, nie! Czas, żeby powiedzieć sobie No, gile lecą, spadamy na chatę. Wystarczy. <laughs> dzika, dzika bomba, dzika, dzika bomba, dzika bomba, nie, to była totalna petarda, dzisiejszy wypad naprawdę był totalną petardą, fajnie, że Artur przyjechał, że mieliśmy możliwość się spotkać, pochodzić, pośmiać się, pośmiać się bo to nie jest nasz pierwszy tutaj wypad świąteczny, jeszcze mam nadzieję, że ruszymy całą ekipą, yy, zaszale gdzieś tam, no grochu, coś z ręką mu się stało, ale nie wie co. Pewnie też już na patencie, jak jak Aga chciała tam? Nie? Marcin, pomożesz? Nie, nie trzeba. Nie da rady. Ręka. Tak jak my na patencie zawinęliśmy i na wykopy. To musiała być za wieka, bo tam się gorąco robiło nie? No i to i co? dalej? Kończymy, nie? Jedziemy na chatę. Teraz będziemy, może faktycznie jeszcze trzeba będzie coś pomóc zrobić, przygotować się do tej wigilii. W Wigilię jutro usiąść, zjeść. No, magazynek naładować. A my jeszcze w ogóle surstroming mamy do. Ajajaj, aj, aj. to mam to To na pewno będą dwa wypady jeszcze świąteczne, nie? Także będą wykopki, będzie surstroming. A w tym momencie żegnamy się z Wami. Ja oczywiście przypominam wszystkim, którzy jeszcze nie subskrybują, o włączeniu subskrypcji. Dania dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Dziękuję Ci, że wrzuciłeś tam linka do subskrypcji. No i co, do następnego, nie? Naura, jedziemy w tym kurę zakorkowanym, szale zakupowym świątecznym.